Ochrona środowiska. Tak jednym zdaniem można podsumować wszystkie działania i kampanie społeczne związane z segregacją śmieci. Tylko od nas samych zależy, jak nasza planeta będzie wyglądała za dziesiątki lat. Czy ekosystem poradzi sobie z masą odpadów, jaką ludzie produkują. Widząc niepokojące prognozy, naukowcy zaczęli bić na alarm, że już teraz musimy zacząć robić coś, by ratować naszą planetę. Stąd też programy związane z segregacją śmieci. Zapytaliśmy włocławian, jak radzą sobie z utylizacją plastiku. Jak powinniśmy segregować plastik?
Plastik? No mamy pojemniki takie, pisze plastik. Mhm. Takie duże kosze. No, ja tam właśnie wkładam buteleczki.
Pojemniki do plastiku przecież są pojemniki, gdzie się wrzuca w szkło. I u nas jest tak na Zazamczu, no ale nie wszyscy się stosują, no niestety.
Nie wiem, plastik, plastik to ja sobie wkładam do reklamówki i ma, tam jest u mnie za blokiem taki pojemnik i tam w, i te plastikowe wszystkie buteleczki, to wszystko wkładamy do, do, do te, tego pojemnika przeznaczonego do, do, do plastiku.
No wiem, że się sortuje, to wiem. Zakrętki się odkręca, prawda? I osobno zbieram, przekazuję to w różne miejsca, to znaczy czy do apteki, czy, czy do przedszkola. A buteleczkę wrzucam do pojemnika przeznaczonego na butelki.
Zauważając skalę problemu, jakim są plastikowe butelki, polska sieć handlowa Lewiatan postanowiła wziąć sprawy w swoje ręce i rozpocząć akcję związaną z wstawieniem do swoich sklepów tak zwanych butelkomatów. Urządzenia pojawiły się w Lewiatanie przy ulicy Pogodnej we Włocławku i Szpetalu Górnym. Na początek na okres dwóch miesięcy, tak aby sprawdzić zainteresowanie włocławian. Okazuje się, że był to strzał w dziesiątkę. Czy korzystała Pani kiedyś z tych butelkomatów tutaj w Lewiatanie?
Tak, tak.
Mhm. I co by Pani powiedziała o tej inicjatywie?
Bardzo pomyślna, że nie zanieczyszcza naszego klimatu, no i po prostu nie robi bałaganu.
A czy słyszała Pani o takim urządzeniu kiedykolwiek jak butelkomat i może Pani z niego korzystała?
Jest tu nawet, jest w Lewiatanie, żeśmy korzystali nawet z tego.
No właśnie, i jaką by Pani, co by Pani o tym powiedziała?
Nie no, bardzo dobry, bardzo dobra, bardzo dobry pomysł. Bo to, bo to wiadomo, y, du, duże butelki, małe butelki, znaczy oni tu nie przyjmują, tylko te, te duże, ale to jest bardzo dobra myśl. Bardzo dobry pomysł.
A czy powinno to być Pani zdaniem w sklepach rozpowszechnione?
Oczywiście, że tak, oczywiście, jak najbardziej.
Wszedłem i patrzę, że nawet nie wiedziałem, o co, co to za urządzenie jest. I no przeczytałem, że to chodzi o butelki, ale to jest dobry pomysł.
Dlaczego?
No proszę panią, plastik nas zalewa.
Słyszałem i korzystałem. Co prawda sporadycznie, ale korzystałem no, w tym właśnie sklepie w Lewiatanie.
A słyszał Pan może, czy gdzieś jeszcze takie butelkomaty się znajdują na terenie Włocławka?
W sieciach Lewiatan tak, ale myślę, że chyba w, w tym szpitalu mi się wydaje, że jest, bo tam jest duży Lewiatan. I chyba tam jest. Nie jestem pewien, ale tak.
Czy to dobry pomysł, takie butelkomaty na terenie sieci handlowych?
Mm, tak, bardzo dobry pomysł, bo to mówię, no, wtórny obieg, Oszczędność miejsca na wysypiskach i tak dalej, wszystko się kurczy. No i dobra idea, bo jakieś punkty później są w zamian, tak, na kartę wchodzą. No i można dalej po prostu spieniężać, no puste opakowania i z tym porządek jest zrobiony, tak.
Korzystałem i fajna to rzecz, że coś takiego jest, że można tu przyjść i skorzystać z tego i zachęcam wszystkich tu mieszkańców Włocławka, a szczególnie Zazamcza, żeby tu przyszli do Lewiatanu i skorzystali z tego urządzenia. Bardzo to jest ciekawe i, i uważam, że to jest nawet i potrzebne, coś takiego.
Czy korzystała kiedyś Pani z takiego urządzenia, jakim jest butelkomat, a jeśli tak, to gdzie?
Tak, oczywiście tutaj w pobliskim sklepie w Lewiatanie. Bardzo fajna inicjatywa, pomaga em, ekologicznie żyć, em, zmniejsza ilość śmieci. Dla mnie fajna sprawa, mieszkam blisko, więc po, przyjeżdżam, wrzucam, spokój w domu, nie ma śmieci.
Czy Pani zdaniem na terenie placówek handlowych powinno być takich urządzeń więcej?
Jak najbardziej w każdym sklepie by się przydało, naprawdę.
Czy to dobry pomysł, czy takie butelkomaty, urządzenia powinny się znajdować w sklepach? Jakby Pani oceniała?
A czemu nie? Jeżeli ma to usprawnić yy, w ogóle pracę i no to czemu nie? Ja jestem za każdą nowością.
Dlaczego warto taką, taką butelkę zużytą przynieść do tego butelkomatu?
Dlaczego? Dlatego, że może będzie jeszcze raz użyta, czy może i powinna, i może ja mam więcej miejsca w domu, bo nie muszę tego magazynować. Przecież od razu idę na zakupy i oddaję przy okazji, prawda? Kupuję następne, wymieniam, sprawa załatwiona.
Pomysł Pana zdaniem e, fajny?
A oczywiście idąc do sklepu, bierze pakowanie torebki, niszczy i idzie dalej. Bo przeważnie wrzucają i kosze takie te małe są takie pełne, że ktoś, kto chce coś drobiazg opakowanie po cukierku nie wrzuci.
Jednym słowem, włocławianie mówią tak inicjatywom, które mają pomóc nam wszystkim dbać o środowisko. Warto dodać, że P S H Lewiatan jest pierwszą siecią sklepów we Włocławku, która podjęła się takiej akcji w trosce o nasze wspólne dobro.